Dawno temu, gdy polskimi ziemiami rządził król Krak, w Krakowie pojawił się smok. Było to ogromne zwierzę o zielonej skórze, długim ogonie i paszczy wypełnionej ostrymi zębami. Smok zadomowił się w jamie pod zamkiem i żądał, aby raz w tygodniu składano mu ofiarę w postaci krowy. Jeżeli nie spełniono jego zachcianki, porywał ludzi. No, tak zaczyna się legenda o smoku wawelskim. Jak mówi przysłowie, w każdej legendzie jest ziarno prawdy. Niestety w tej to ziarenko naprawdę jest malutkie. Jednakże prawdziwa historia smoka wawelskiego była zupełnie inna. Dawno temu, gdy tymi ziemiami rządził król Krak, w Krakowie już od wielu, wielu pokoleń w jamie pod wzgórzem nad Wisłą mieszkały smoki. Były to ogromne zwierzęta o zielonej skórze, długim ogonie i paszczy wypełnionej ostrymi zębami. Ten, który mieszkał pod Wawelem w czasach króla Kraka, był wyjątkowo łagodny i nigdy nie zrobił ludziom krzywdy. Zdarzało mu się czasami przypalić gadki, czy trochę pokrzywić zbroję jakimś młodzieńcom, którzy w jego jamie chcieli szukać złota, ale traktował to jako zabawę w jego długim, aczkolwiek troszkę monotonnym życiu. Dlatego nie dementował plotek o skarbie, chociaż czasami zastanawiał się, do czego ludzie potrzebują świecidełek. Ani to zjeść, ani dziurę tym załatać, żeby woda na głowę nie leciała. I tak smok wiódł życie spokojne, czas mijał, ludzie na wzgórzu rozbudowali zamek, królowi Krakowi rosły dzieci, a kolekcja rozbitych tarcz rosła przed jamą. Aż pewnego dnia gruchnęła wieść. Smok porwał i zjadł mieszczankę. Smok nie przejął się tym zupełnie, wszak to kłamstwo było wierutne. Jednakże sytuacja stawała się coraz groźniejsza. Co urodziwsze dziewczyny zaczęły znikać z miasta, a pod smoczą jamą zaczęto znajdować ich pokrwawione suknie. Król początkowo nie wierzył w winę smoka, wszak znał go dobrze, jednak wszystko wskazywało na gada. W mieście podniósł się rwetes i mieszczanie zażądali ubicia smoka.
Zaczęło robić się poważnie. Jeden za drugim pod jamę podjeżdżali rycerze, stos porzuconych tarcz rósł, a smok wieczorem padał ze zmęczenia. Przestało go to już bawić, więc nie namyślając się za długo, wyruszył do chomików, zwanych dziś europejskimi, do ich mądrej królowej Anny, która mieszkała w Rząsce, z prośbą o poradę. Po długiej naradzie, siedząc i wygrzewając się we wiosennym słońcu na wzgórzu, z którego widać było Wawel, uzgodnili, że muszą ustalić, kto stoi za morderstwami młodych krakowskich dziewcząt. Królowa wyznaczyła najsprytniejszego chomika, Mleczkę z Tyńca, do rozwiązania sprawy. Gdy tydzień później, przeraźliwie już zmęczony ciągłymi walkami smok spotkał się z Mleczką, wszystko było już wiadome. Za nieszczęściami smoka stał najmłodszy syn króla, królewicz Lech. Jako że nie mógł liczyć na schedę po ojcu, postanowił się szybko wzbogacić. Porywał co ładniejsze mieszczanki i sprzedawał je Galom na niewolnice. Ich suknie umazane w kurzej krwi podrzucał nocą pod wejście do jamy, aby cała wina spadła na smoka. Królowa chomików udała się do Kraka i przedstawiła mu dowody na niecne czyny jego syna. Król Krak zezłościł się straszliwie i zesłał syna na wygnanie. A żeby uspokoić mieszkańców miasta, jednocześnie nie kompromitując urzędu króla, ustalili z królową Anną, że upozorują śmierć smoka i wyślą go do Jaworzna, gdzie zamieszka w jamie pod Gródkiem. Do dzisiaj jest tam miejsce zwane wąwozem Smoka Wawelskiego. Szpiedzy króla wybrali najgłupszego kmiecia, Szewczyka Dratewkę. Podpowiedzieli mu pomysł na wypchanie barana siarką. I tak ów Szewczyk przeszedł do historii jako zabójca smoka. Smok wawelski dożył w spokoju późnej starości, a królowi Krakowi po jego śmierci w podzięce za pozbycie się smoka mieszkańcy usypali wielki kopiec.